Ach, te zobaczcie, te fotele biurowe, no coraz lepsze produkują. Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o kosztach, jakie miałem w 2024 roku, ale zanim przejdziemy do sedna tego tematu, to muszę Wam serdecznie podziękować za wcześniejszy fajny odzew, naprawdę za mega wsparcie. Nie wiedziałem. Myślałem, że zaraz wiadomo, jak to hejterzy mogą podłapać. A, za młodego się w misce kąpałeś, ha, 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 przez tyle lat i to i tamto. A, bo ty miałeś bidę, a bo ty smalec jadłeś, a bo ty chleb z dżemem jadłeś, to i tamto. Myślałem, zaraz będą mnie, wiecie, cisnąć, jakie ja miałem tam, wiadomo, te młodsze życie, tak? <laughs> No i sprawy, tematy, jak ja to będę zaraz wyśmiewane za te miski najbardziej, ale nie. Widzę, że duża część z Was też miała takie dzieciństwo, że się kąpała w miskach, że woda była podgrzewana nie na kuchni gazowej, nie wyleciała z boliera, tylko normalnie na te, jak to się nazywa, panie kochany, no. Te kuchnie węglowe? Węglowe, nie wiem, wiecie o co chodzi, tam się trzeba palić i dzięki temu można było zrobić sobie obiad, podgrzać, bo takie coś właśnie u nas w domu było, taki wielki gar, żeby wodę grzać i do kąpania, no takie to były czasy. Siema, panie. To trzymaj się, hej. A Sylwii, że mi dzwonił kierowca. Nie, on fajny, taki pozytywny gościu. Robi robotę, nie narzeka. Już pracuje tutaj od kiedy? Od lipca, no lipca. No zaraz po ile? Pół roku już robi, no. I chłopaczyna zadowolony, ja zadowolony. Nawet już powiedziałem, że trzymaj to auto pod domem, trzyma se pod chałupą i jest gitara. A może tak byśmy zrobili Q&A, bo kilka osób mi się pytało: Adrian, kiedy Q&A? Byś w końcu jakieś Q&A odpalił, bo mam fajne, ciekawe pytania dla Ciebie i tak dalej. Mówię, oho, ho, no to się dzieje, dobra. Ze mną tak z dzieckiem za rączki do przedszkola, więc jak macie jakieś fajne pytania na Q&A, zadajcie je w komentarzu, a ja po prostu w niedługim czasie odpalę, no i sobie podziałamy z takim fajnym Q&A, szczerze, konkretnie i na temat. Tylko taka prośba, żebym w komentarzu tego nie powtarzał, nie odpowiadał, bo jak dobrze wiecie, ja tam szanuję wszystkich widzów i staram się odpisać na wszystkie komentarze, dlatego niech będzie pierwsza treść pytanie, pytanie i dopiero treść tego pytania. Ok, możemy się tak umówić? No i będzie super, dlatego zapraszam na Q&A. Jak już tata wrócił do zdrowia, to zatrudnił się do pracy, gdzie był tak zwanym ochroniarzem, no nie? No, ochroniarzem. I jak miał służby w sobotę, a tam był prysznic, ja z bratem i z mamą chodziliśmy w sobotę normalnie się kąpać. W sobotę albo w niedzielę, wszystko zależy, czy tata miał tą służbę, czy nie miał tą służbę. I normalnie prysznic, rozumiesz, chłopie, jakim my podjarani byliśmy, no wiesz, Dzieciaki, tak, mają prysznic, ja nie trzeba w tych miskach się kąpać. No i tata z reguły, tak z reguły się zdarzało, że praktycznie sobota albo niedziela wypadały mu te służby, albo w piątek, to piątek, sobota albo niedziela chodziliśmy się już normalnie kąpać. Trzeba było na pieszo przejść około półtora kilometra po to, żeby się wykąpać i do domu wrócić. No słuchajcie, takie miałem czasy, ale naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję za ten mega pozytywny odzew. Wiem, że niektórzy jeszcze mieli gorszą sytuację. Ja też mam znajomych, którzy na przykład mama piła, tata pił, chłopak nie miał co jeść. Nawet ja potrafiłem mu wynosić kanapki z domu i tak dalej, żeby chłopak tam miał co jeść z kolegami, bo miał taką ciężką bardzo sytuację. Ale najważniejsze, że chłop ma rodzinę, już wyszedł na swoje. No i też niektórzy z Was też pisali w komentarzu, też mieli ciężką sytuację, że rodzice pili, no to już naprawdę jest mega ciężko, tak? To co ja miałem, no to wiadomo, takie były czasy. Większość z Was lata 90. Podobne warunki domowe. Wiadomo, niektórzy mieli już ten prysznic i tak dalej, i tak dalej. No, ale ja też pamiętam, że jak mieszkaliśmy z początku u mojej babci, nie było toalety w ogóle w środku, tylko było na zewnątrz i się korzystało z zewnętrznego też, no, kibla, tak to bym nazwał. Już nie mówiąc, że trzeba było palić jeszcze, tak, w tym piecu, tak dalej, żeby było ciepło i żeby wodę sobie podgrzać, żeby obiad ugotować i no takie to, moi drodzy, były czasy. Teraz ta młodzież ciekawe, jakby teraz dać ich na taki miesiąc czasu do takiego mieszkania, no nie? Bez prysznica, wspólną toaletą, znaczy samym zaproszonym kiblem. Ciekawe, jakby to było. Wiadomo, że niektórzy młodzi daliby radę, ale ciekawe, czy większość by sobie tak poradziła, no nie? Jak nasi rodzice, jak my za młodego. No trzeba, wiadomo, w takich warunkach się urodziliśmy, do tego przywykliśmy, dla nas to była normalna rzecz. Pozwólcie, że wam przerwę tą bajerkę i zapraszam Was na szybki blok reklamowy z tego tytułu, że może coś fajnego tutaj dla Was się znajdzie. W jednym z ostatnich odcinków wspominałem Wam o tym, że ubezpieczyciele zaniżają odszkodowania i o tym, że firma HelpFind sprawdzi bezpłatnie Wasze odszkodowania i wypłaci dodatkową kasę. A dziś chcę Wam pokazać, jak to wygląda w praktyce. Zobaczcie tutaj, jest kosztorys przygotowany przez ubezpieczyciela. Jak widzicie po tej stróżce, wyceniło szkodę na 12 800 zł. Ale właściciel tej Scanii zgłosił się do HelpFind, aby sprawdzić, czy czasem nie należy mu się więcej odszkodowania. I spójrzcie na to! Prawidłowa wycena tej szkody to 25 900 zł. Ubezpieczyciel zaniżył odszkodowanie o ponad 13 tysięcy złotych. Ok, teraz przyspieszmy. Druga sprawa. Ubezpieczyciel wycenia powstałe uszkodzenia na kwotę 4500 zł. Sytuacja się powtarza. Właściciel zgłasza się do HelpFind i otrzymuje poprawny kosztorys. I słuchajcie, to jest ponad 12 200 zł. To prawie trzykrotność pierwszej wyceny. I ostatnia sprawa, Iveco. Właściciel dostaje pierwszą kalkulację odszkodowania w wysokości 9200 zł, a rzeczoznawcy z HelpFind Wyceniają tą samą szkodę na kwotę 17 500 zł. To zaniżenie o ponad 8300 zł. I tak jest prawie w każdym przypadku. Jeśli mieliście szkodę w ciągu ostatnich 3 lat, to warto kliknąć link pod filmem i przypiętym komentarzu. Tam możecie zgłosić się do HelpFind, a rzeczoznawcy wycenią, o ile Wasze odszkodowanie zostało zaniżone i dodatkowe pieniądze przeleją prosto na Wasze konto. I też dużo osób napisało odnośnie tego zbierania, że chodziło na zbiory i tak dalej. No ja też mamy na te zbiory się non-stoper chodziło już za młodych lat, rowerem rano, żeby tylko wakacje, żeby tylko na mnie, na truskawki, na borówki i tak dalej. Ja pamiętam, że kiedyś z kolegą, z Marcinem, pojechaliśmy na borówki i wspólnie sobie zbieraliśmy, tak? I się później kasą dzieliliśmy, no ale on któryś dzień wpadł na pomysł: Adrian, dawaj napchamy kamieni i ta skrzynka będzie ważyła nam 3 razy tyle. Ja mówię, chłopie, no przecież pani się skapnie, ile to jest. Gdzie tam się skapnie? I kamieni na spód, górę tylko zakrył, ledwo co tą skrzynkę dotachaliśmy, wrzucamy na wagę, a ta pani, dlaczego ona waży aż tyle? A Marcin, no ciężkie borówki zbieraliśmy, widzi pani? <laughs> A pani mówi, no zobaczymy, czy takie ciężkie. Odgania, patrzy, kamienie, no panowie! I pół dnia poszło na marne, bo zbieraliśmy, <laughs> no i pani nam za nic nie zapłaciła. No i widzicie, no nie za dzieciaka. Marcin wpadł na pomysł, no i mi się oberwało, no ale wiadomo, razem poszli, jechaliśmy, no to razem, no szybko odpadliśmy, no nie, <laughs> znaczy nie tak szybko, no dopiero może prawie pod koniec roboty, czyli dupka w plecy, już powiedział, że nie chce nas zobaczyć. No to gdzieś indziej poszliśmy tak samo na borówki albo na truskawki, tak się zbierało, no i puszki, panie kochany, ja też puszeczki sobie zbierałem, jak kiedyś mówiłem wam, że <laughs> się zbierało puszki, to teraz się ma na firmę, no ale taka była prawda, jak gdzieś tam puszeczkę widziałem, od razu grosiki człowieku w oczach, dy, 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 dy. Patrzę, jest puszeczka, dobra, cyk. Do torebeczki, tam do plecaka jest, dobra, będzie. No i jak była taka szansa, to się tych puszek troszeczkę nazbierało, tak, w rejonie, no nie, no słuchajcie, no może tak po śmietnikach typowo nie grzebałem, ale jak tam po jakiejś imprezie gdzieś tam zobaczyłem, gdzie coś jest, no to sobie zebrałem za młodego i troszeczkę ich miałem, wam powiem, tych puszek się nazbierało i złom też kopałem. U nas na Tadzinie było tak zwane Eldorado. Kiedyś z odlewni wylewali, tam znaczy wyrzucali takie, nie wiem, odlewy, takie grube płyty, takie bombki tak zwane. To słuchajcie, ja tam też się mega nakopałem. Ja nawet na wagary chodziłem z łopatą, żeby tylko kopać tam złom. Tam naprawdę była mega rzeźnia finansowa. Były takie nawet dniówki, że się potrafiło w tamtych latach za dzieciaka zarobić nawet i 500, 400, 300 zł. To były naprawdę dobre dniówki. To już wtedy nie chodziłem na porzeczki i tak dalej, bo mi się to nie opłacało. Ja normalnie łopata i zamiast do szkoły to na Eldorado kopać. Tyk, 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 później tata się darno. Adrian, ale do szkoły, do to tamto. Mówię, dobra, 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 będę chodził, będę chodził. Ale jak się budzę rano, to już główkowanie, jak to zrobić, żeby iść tam zarobić. <laughs> No tak to były czasy, no jaja były, no. No i schodziliśmy z kolegami tam sobie kopać, wiadomo, niektórym się nie chciało kopać, a nie będę kopał, kurz, brudny i tak dalej. A człowiek chciał zarobić, chciał do czegoś dojść, no to No to co, nie było miękkiej gry? Kopiemy! No i pamiętam, że tam pokopałem, pokopałem, pokopałem i w wieku 16 lat kupiłem sobie MZ-kę 251, naprawdę w bardzo ładnym stanie takiego gościa. No i się jeździło tą MZ-ką, nie powiem, że nie, no wiecie, no na terenie prywatnym, tak? <laughs> No. I się WS-ki pokupowało, kiedy zaczął się motory kupować, no tak zacząłem się bawić w tą motoryzację. No pewnie większość z Was tymi MZ-ami, WS-kami, o Jawę 350 też miałem. Było, motorynkę akurat kolega miał, to motorynką śmigałem, motorynkę osobiście nie miałem, ale miałem Jawkę czeską, tego Ogara, Rometa, no było, panie, tych troszeczkę sprzętów. Odpalę sobie tutaj raport od księgowej. Z tego tytułu, że właśnie mi księgowa wysłała rozliczenia za rok 2024. Jak dobrze wiecie, to od stycznia do maja miałem 4 samochody, ale od maja do końca roku już mi latało 5 aut w firmie. No można powiedzieć, że pod koniec roku, ostatnie 2 miesiące, tam 6 samochodów, ale jak dobrze wiecie, jeden od maja był do końca roku przy współpracy. I teraz, gdzie ja mam to od księgowej? Kochana moja księgowo, gdzie ty tutaj mnie się schowałaś? O, podsumowanie, dobrze. Oho, ho! Teraz właśnie dostałem powiadomienie, że jakiś gościu napisał do mnie wiadomość. Nie wiem, dlaczego tak niektórzy mnie wyzywają. Nie wiem, o co to chodzi. Mi się wydaje, że normalny jestem chłoposzego, ale dlaczego tak myślisz? Zadam pytanie. Napisał mi, żebym się rzucił z mostu. Wiesz, że masz tą chorobę i umierasz powoli? No nie wiem, panie. Ej, naprawdę, niektórzy ludzie to są, no nie? I życzy mi się gościu śmierci, rozumiecie to? Kurczę, kurczę. Napiszę, czy tak ładnie życzyć komuś śmierci? O, teraz napiszę, że sram na ciebie, internetowa dzywko. Oj, co zrobimy? A, zobaczę sobie te screeny, no nie? No co ja będę mówił, no nie? O co temu Tomasz Gosztyła? O co temu chłopowi chodzi? Akurat fajnie się stało, no nie? Powiadomienie dostałem, klikłem sobie, patrzę, gościu mi tak życzy źle, no nie? A, no co zrobimy, moi drodzy? Nic na to się nie poradzi, trzeba żyć dalej i nie ma co się właśnie takimi ludźmi przejmować. No i takich ludzi, co mi życzą śmierci i tak dalej, kilku już było, no nie? I to jest nawet kolejny pacjent. Kurczę. Czy ja taki zły aż jestem? Czy ja coś złego robię? No nie? Ale widzicie, no jacy są niektórzy ludzie. No cóż, najważniejsze dalej robić swoje. Mamy roku 2024 i słuchajcie, dla niektórych może być to mało, dla niektórych może być to dużo, ale ja wydałem w roku netto, bez podatków, no nie liczę tylko podatku, 1 672 811 zł. Słuchajcie, prawie 1 700 000 miałem kosztów w roku 2024. Jak Wam mówiłem, od stycznia Do maja 4 auta. Od maja do końca roku, no liczmy, że 5, nie liczmy tego, to te 2 miesiące było tych 6 samochodów, tak? I to zobaczcie, jakie są wydatki w takiej firmie transportowej. Przy no niedużej flocie, tak? No nie oszukujmy się, to jest nieduża flota. Pomyślcie sobie, jak na przykład ktoś ma teraz, nie wiem, 30 samochodów, 20 aut. I jakie ten chłop wtedy musi mieć wydatki, no nie? To jest naprawdę dużo. I jeśli chodzi o zarobki, no to tutaj akurat była, wiadomo, ta współpraca z firmą Mercedes, jak dobrze o tym wiecie, no to te auto sobie fajnie też wykorzystałem w firmie, za to też firmie Mercedes mogę podziękować, no bo tam zarabia na czysto, tak? No to jak po liczeniu podatku wszystkiego, to tam spokojnie te 15 potrafiłem wyciągnąć. Z tego tytułu, że auto naprawdę mało mi spaliło, zresztą sami widzieliście 20,9, aż jak dodałem na Facebooku, to wszyscy mnie wyzywają, 150 komentarzy, wszyscy mnie cisną. <laughs> No ja teraz rozumiem, no słuchajcie, ja też jestem normalny chłop, ja też jeździłem, ale też trzeba zrozumieć mnie. Ja dostaję współpracę po to, żeby się wykazać. Rozumiecie? Nie dadzą mi za darmo, a ty gaz podłogę, no bo ty masz wykazywać duże normy, tak? Bo tak niektórzy kierowcy mogą chcieć, bo później mogą mieć przeze mnie przekichane. No bo słuchajcie, no prawda jest taka, że jakiś tam przewoźnik zobaczy takiego se trackerka, pakerka, norma 20,9, no tyle kilometrów, jazda po kraju, często załadunki, rozładunki, to i tamto. No i później do swojego kierowcy powie, ej, a ty masz 26, 28, zobacz, trucker packer takim samym Mercedesem jeździ, ma taką normę, a ty taką. No i później chłopoczyna jeden z drugim, a przez takiego mnie przekichane, no. No to są skutki uboczne takie, <laughs> bym powiedział, no ale słuchajcie, no coś za coś. Jest współpraca, zostałem wyszkolony z eco-drivingu, mam wykonywać te polecenia, które po prostu mi przydzielono, tak? Jak ty przychodzisz do pracy, szef ci mówi, musisz jechać się rozładować, no to ty wsiadasz w auto się rozładować, tak jak ja zostałem wyszkolony po to, żeby, wiadomo, robić ten eco-driving, żeby te normy były całkiem przyjemne, tak? Bo o to chodzi, dlatego Mercedes po to stworzył szkolenia, żeby też szkolić innych kierowców, no taka jest prawda, no tylko wiadomo, no trzeba też chcieć, jest fajna wiedza do ogarnięcia, nie jest nic trudnego, ale w praktyce później nad tym trzeba pracować i te naprawdę wyniki są bardzo fajne. Teraz u mnie nadkierowca jeździ w firmie, no i słuchajcie, wsiadłem za niego na 2 dni. Pojechałem tam, wiadomo, się rozładować, tam załadować i tak dalej i zjechałem do niego na bazę, bo on akurat auto trzyma na Śląsku i norma była 20, tam 2 chyba z groszem, już nie pamiętam. I on wsiadł w te auto i z tym samym ładunkiem, gdzie ja mu przywiozłem 22 spalanie, zimową porą jeszcze po śniegu tam jechałem sobie, no nie, bocznymi drogami. On wsiadł i jechał na Wrocław i miał spalanie chyba około 30 litrów. Ten sam ładunek, wszystko to same i między nami była różnica tam załóżmy około 8 litrów. To jest duża różnica. 8 litrów na 100, weź se panie przejdź, że to <laughs> pieniędzy ucieka, tak, w komin. No i on do mnie nawet sam zadzwonił i powiedział, kurde Adrian, ja to nie wiem, co jest grane. No ja, ty przywozisz mi 22, wsiadam w twoje auto, znaczy wsiadam w te auto, którym ja jeżdżę, Kurde, jadę i ja mam powyżej 30 normę. No kurde, ja sam nie wiem, jak to jest. Przecież nie walę gaz podłogę, nie jadę tak, nie jadę tak. Nie wiem, o co tu chodzi. No jak to jest możliwe, że ty masz 22, a ja mam 30? No kurczę, weź mi to wytłumacz, no nie? No i doszliśmy do wspólnego porozumienia. Ma przyjechać do mnie któregoś tam dnia, po prostu mam się z nim przejechać w trasę, pokazać mu, jak ja jeżdżę, żeby sobie zobaczył. Ja nie jeżdżę, jak niektórzy myślą 80 na godzinę. Nie, nie, ja nawet na odcięciu jeżdżę. Tylko mam takich fajnych kruczków, gdzie po prostu dzięki temu wiem, że na początku ta norma się gubi, dlatego trzeba zadbać o płynność, moi drodzy. Płynność jazdy to jest podstawa, przewidywanie drogi. Raptem parę sekund będziesz na stracie i to tylko wszystko, no nie? No i dlatego chcę mu przekazać tą wiedzę, bo u innych chłopaków jak jeżdżą, no to wiadomo, takie spalania są 25, 24, 23. Słuchajcie, ja nie wymagam, żeby jak ktoś tam u mnie pracuje, żeby robił po 20, bo ja mam 20, ty masz mieć 20, bo to i tamto i tak dalej. Nie. Słuchajcie, ja jestem kierowcą, no jak jeździłem, wiem, jakie są warunki, jakie tonaże, dzień do dnia w transporcie jest różny, tak, tu są korki, bo tu jest ciężki ładunek, bo tu pod górkę, bo tu słaba trasa, bo to będzie wiatr mocny i to auto też swoje wtedy musi zabrać, ale ja tam patrzę zawsze na skalę miesiąca, no nie? I na przykład jak tu chłopakom wchodzi 25, 26, 24, spoko, no i ja nawet nie słowem nie powiem, rozumiecie? No to są normalne normy, tak? No ale jak tu kolega ma powyżej 30 litrów, no nie, na Mercedesie, no to wam powiem, jest spoko, ale jest fajnie, że chce sam się ze mną tutaj porozumieć, dogadać, że mu pokazał, bo mówi, że sam go dołuje to spalanie, no bo widzi, kurczę, jak ja tutaj szedłem z auta, a on wsiada i <laughs> jaka jest różnica, no nie? <laughs> Bo to jest dość spora różnica, nie jest 2-3 litry, tylko to jest już 7 litrów, no nie, 8 litrów różnicy, ale fajnie, że chce się dogadać, dlatego nad tym będziemy sobie pomału pracować. Tym bardziej wiadomo, ja też staram się dość dobrze płacić, ale żeby to wszystko miało sens, no to trzeba jakoś się dogadywać po ludzku, to najważniejsze. Ach ty kuźwa, odpalę tą kamerę i gadam, gadam, no nie? Dobra, to tak, mamy prawie 1 700 000, mamy kosztów za 2024 rok. Zysk, jak Wam mówiłem, z tamtego auta od maja, tak średnio niech będzie około 15, no wiadomo, z moją wypłatą, tak? Z moją wypłatą i tak dalej, czyli no to z tamtego auta by mnie zostało, dlatego dzięki temu wiadomo, też mogłem inwestować można powiedzieć, w kolejne samochody, bo ja jeżdżąc tutaj współpraca, to tamto, no to wtedy automatycznie jakiś tam pieniądz jest, gdzie można coś tam sobie więcej ugrać. Jak dobrze jeszcze wiecie, mam też dwa auta w gotówce, ale słuchajcie, bo ktoś mi powie, a masz dwa auta w gotówce, a gadasz głupotę, że z auta cię stanie tam dwa, załóżmy 3000. Bo ja sobie odliczam to, co zainwestowałem. Na przykład za auto dałem 250 tysięcy netto i ja sobie dałem cel, że w 3 lata muszę odrobić te pieniądze, czyli 250, ha, poczekaj, panie kochany, kalkulator, kalkulator, 250 tysięcy podzielmy na 36 miesięcy. To słuchajcie, ja z tego, ja muszę, no, 7 tysięcy można powiedzieć, odrobić miesięcznie z tego auta. 7000 na 3 lata, dlatego z tego auta mi zostanie te 2000 zł, no 3 ciężko by było, ale z 2 mi powinno zostać, bo tę siódemkę ja muszę odrobić. Po prostu tak jakbym ja ze swojej gotówki wrzucił po prostu, dał sobie leasing, sam sobie dałbym sobie leasing, no nie? <laughs> Bez oprocentowania, bez oprocentowania. I tę siódemkę przez 3 lata muszę odrobić. MP4 już jeździ 2 lata, więc już można powiedzieć 2 lata już odrabia, został jeszcze rok i później po prostu, a na MP4 chyba dałem 300, no ja bardzo drogo kupiłem te samochody, ja w takim okresie trafiłem, że teraz bym dużo taniej kupił. Podziel na 36 miesięcy, to mam 6,5 tysiąca, tak? 6,5 tysiąca, no to jeszcze muszę rok poświęcić, żeby MP4 mi odrobiła to, co w nią zainwestowałem. Ale wiecie, w gotówkę sobie zainwestowałem, nie mam stresu, nie mam to, gdyby był jakiś kryzys, mogę jedno auto sprzedać albo nie wiem, zawiesić i tyle, tak? Nie mam kosztów leasingowych. No ale za te nowe akurat fajnie mi się udało, bo w dobrej cenie kupiłem i tam 6 tysięcy z małym groszem opłaty leasingowej, więc też nie mam co płakać. Widzicie, moi drodzy, koszta są naprawdę spore w firmie transportowej, ale słuchajcie, żeby nie było, żebym nie płakał, to zawsze coś tam zostanie. Dlatego mówię, dwa koła niech zostanie, te auta mi dwa odrobią w tej gotówce, no to już będzie więcej tego pieniądza z auta, ale małą łyżeczką, moi drodzy, cały czas idziemy. A, jeszcze mam naczepę, tak, naczepę to zaraz będzie tak 2 lata, jak już ją mam, to jeszcze mi został rok chyba tego leasingowania, bo później ja będę chciał wykupić, bo wziąłem na 5 lat, ale ja też zrobię sobie wykup, żeby po prostu już mieć auto na swoje. Możliwe, że nie będę ciągał do 5 lat, wolę wcześniej wykupić. No jak też zauważyliście, ja Wam zawsze mówiłem, że na firmę transportową trzeba mieć odpowiednią gotówkę. Leasing można wziąć dopiero jak stoimy już twardo stoimy na dwóch nogach, no ale wiadomo, w transporcie to zawsze może się noga powinąć, ale w miarę twardo musi stać na tych dwóch nogach, wtedy możemy bawić się, troszeczkę bardziej się rozwinąć, tym leasingiem się pobawić i tak dalej, ale początek mój był taki i to słuchajcie, to mi chyba najlepiej wyszło. I jak Wam też mówiłem, że kiedyś miałem kryzys, że miałem 1500 na koncie, bo kurczę, kupiłem 3 samochody w jednym roku, nowy rok się zaczął, styczeń, a ja już bam, kolejny kupiłem. To wyszło tak, że ja w październik, listopad, styczeń, czyli w bardzo krótkim czasie dobrałem 3 samochody. Nie miało być tego trzeciego, ale się oferta trafiło, zaryzykowałem, mówię, może starczy, może starczy i słuchajcie, jak wam mówiłem, że do 10 dni do przelewu miałem 1500 zł na koncie, ale co jest najlepsze? Nie wziąłem factoringu, tym bardziej, że mamy tutaj bardzo niskie w firmie oprocentowanie, tylko 1,5%, ale ja sobie przeliczyłem 1,5% razy tyle, co bym wypłacił, no nie? Mówię, oj nie, ty, kurczę, nie, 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 mówię nie, factoring to jest dobry factoring, jak już jesteś pod płotem, nie masz wyjścia, to wtedy się ratujesz.
Masz taki plus. Ale wiadomo, jak to jest, no nie? Później trzeba to odrabiać, to tamto, to masz stratę, bo wziąłeś factoring i tak dalej. Dlatego ja factoringu nie wziąłem i ja factoringu nie polecam. To nawet taki jeden znajomy powiedział: Adrian, jak ty otwierasz firmę i od razu myślisz o factoringu, żeby factoringiem się wspomagać i tak dalej, to chłopie, przelicz sobie, że to, co ci zostanie z auta, to ty to wydasz na, żeby wziąć factoring. Tu jakbyś miał jeszcze auto, leasing, kredyt na firmę, jeszcze factoring, to ty, człowieku, nie, to ty pracujesz tylko, żeby to wszystko spłacać. <laughs> I tobie praktycznie nie zostaje. Dlatego jak ty chcesz factoring, to ty lepiej odpuść firmę, no nie? Tak mi powiedział. I powiedział mi to wprost w oczy. To znaczy, że po prostu trzeba myśleć o zamknięciu firmy, bo tobie się to nie kalkuluje. No, dlatego, moi drodzy, ja z tego nie korzystałem. Przyjdzie taki czas, mam nadzieję, że nie przyjdzie, że już będę totalnie pod ścianą, że po prostu będę musiał z tego skorzystać. Ale ja mam znajomych, którzy z tego korzystają, ale ja sobie przeliczyłem te 1000 parę złotych, tym bardziej, że mówię, tu mamy bardzo małe oprocentowanie, ale no to 1000, 1500 załóżmy, no 2, no to 3000 z całej tej sumy jakbyś wypłacił sobie, no to kurczę, to są naprawdę takie pieniążki, że wiesz. No. I tak podsumując, na transport naprawdę trzeba mieć dobrą poduszkę finansową, żeby to miało ręce i nogi. Teraz na taki chłopak do mnie napisał na Instagramie: Adrian, powiedz mi szczerze, ile Ty miałeś na rozwój firmy transportowej, bo widziałem jakieś twoje filmy, a już nie pamiętam i tak dalej, może mi przytoczyć, bo też chcę firmę otworzyć. Ja powiedziałem, ja miałem, jak wcześniej też mówiłem na materiałach, otwarcie 500 tysięcy na rozwój firmy transportowej. Dopiero zacząłem się bawić w transport. Nie wchodziłem z mniejszą gotówką, nie liczyłem, że wezmę leasing od razu, wezmę factoring, wezmę tamto, tak dalej, bo ja wiedziałem, że to się, słuchajcie, no kółko się później zamyka, tak? Za wszystko będzie trzeba płacić. Ty mu dać zarobić, bo za leasing, ty mu za kredyt na rozwój, ty mu trzeba będzie za factoring <laughs> dać zarobić, no i te kółko się zamyka. Mówię, wszystko, moi drodzy, z głową, wtedy nawet takie koszta roczne nas nie będą przerażały w firmie transportowej, bo nawet coś jeszcze na tym sobie ugramy. Ale no niestety, jak ktoś na początku dużo błędów popełni, no to później za nim to może się ciągnąć. Dlatego, moi drodzy, co? Jak coś robimy, to wszystko z głową, bo firma transportowa to nie bajka, trzeba naprawdę mieć głowę na karku. Jeśli chodzi o rozwój firmy, to mega pomógł mi sport. Jak dobrze wiecie, obserwujecie mój kanał, kiedyś byłem mega zaangażowany, jeśli chodzi o kulturystykę, sporty, nawet sporty walki i tak dalej, tym crossfitem się jarałem, to i tamto, no mega, mega byłem w to zaangażowany. Nawet do dzisiaj nie wiem, jak ja zrobiłem formę na zawody, w transporcie, w trasie, przy takich warunkach, zima, lato, wiosna, jesień, wyciągałem dietę w kabinie, gotowałem. Nie wiem, normalnie czy bym to powtórzył, nie wiem, czy teraz bym czas na pewno to znalazł, tak, ale <laughs> to było hardkorowe, naprawdę, taką formę przygotować na zawody w trasie, w transporcie krajowym, gdzie masz dużo tych rozładunków, załadunków w ciągu dnia, tego czasu dużo ci ucieka, ale widzicie, dało się radę, dało się radę. I dlatego to mnie nauczyło, żeby I dlatego to mnie nauczyło też mega dyscypliny, zaangażowania. To przełożyłem na rozwój w firmie transportowej i jak sami widzicie, są też tego efekty. Czyli wiadomo, ciężka praca popłaca, ale ciężka praca z głową. Pamiętajcie, z głową trzeba wszystko robić. No to miało ręce i nogi. Chyba tego materiału już będę zakończył, bo jak wiecie, ja to bym gadał, to jeszcze Jezus, gadał, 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 ale są dzieciaczki na dole i dołączę do nich. Jeśli chodzi tu o remont, no tak widzicie, jakieś tam efekty pomału widać. Postaram się za niedługo nagrać materiał, co tu u nas się dzieje, tym bardziej, że niedługo wchodzi hydraulik, będziemy łazienkę robić, elektrykę rozkładać, może jutro przyjdzie, no to będzie co więcej pokazać i Wam pokażę, jak to z tym remontem mniej więcej tutaj to wszystko wygląda i jakie też przy okazji błędy popełniliśmy, no bo słuchajcie, ale to może na spokojnie, już nie będę tego odcinka przedłużał, zobaczycie w kolejnym materiale, a jak taki materiał się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie na kanał na bieżąco i widzimy się oczywiście w następnych filmach. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, i pamiętajcie, nie ma miękkiej gry, cały czas pozytywnie i do przodu. Pyk!